Witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, czy w kolejnym odcinku. Postanowiłem opowiedzieć o więzi i relacji. A tak z mojego doświadczenia, z uświadomienia sobie tych dwóch tematów, tak pomyślałem, <clears throat> że może się to komuś też przydać, zwłaszcza że <clears throat> dla coraz większego grona ludzi relacje stają się coraz bardziej ważne z racji tego, że zauważają, że przynoszą nam po prostu najwięcej szczęścia w życiu. Więc te grono, <clears throat> które za nimi podąża, za tym tematem, się powiększa. Ale postanowiłem <clears throat> opowiedzieć trochę o nich w sposób dosyć taki surowy, żeby u wielu może przebić takie bańki iluzji, które noszą w głowie, bańki dotyczące tego, że zazwyczaj my ludzie myślimy, czy wierzymy, czy nam się wydaje, że te relacje, czy więzi z innymi ludźmi mamy, ale jak się temu bliżej przyjrzeć, czy trochę podrapać w temacie, to okazuje się, że jest odwrotnie. Bo relacje i więzi, moi drodzy, według mnie to jest temat deficytowy. Dlaczego? Może na początek, zanim odpowiem na to pytanie, powiem, jak ja w jednym zdaniu, jak ja rozumiem relacje i więzi. Więzi <clears throat> według mnie to jest coś takiego głębszego. Głębszego jest zbudowane na innych zasobach niż relacja. Relacja też jest zbudowana na czymś innym. Może zacznę od więzi. Więź, słuchajcie, moi drodzy, to jest swego rodzaju połączenie, tak? Bo relacja czy więź to jest pewien most między drugim człowiekiem, czy między ludźmi. Z tym, że więź, wydaje mi się, że jest, mogę się też mylić. Jeżeli się mylę, to napiszcie, że źle to rozumiem, wy macie inne, może macie inne doświadczenie, coś mi też podpowiecie.
jest o wiele trudniejsza do zbudowania z racji tego, że powstaje w wyniku tego, że drugiego człowieka widzimy, szanujemy, uznajemy i go akceptujemy. I najlepiej, jeżeli to uznanie, <clears throat> szacunek, akceptacja ma charakter taki bezwarunkowy. Akceptujemy jego inność od nas, tak? Jego unikatowość. I jak przyjrzymy się tym zasobom, które budują więź, no to rzadko się zdarza, abyśmy my tak naprawdę byli w stanie kogoś uszanować, uznać, zaakceptować takim, jakim jest. Dlaczego? No, nam się wydaje, że tak jest, że tam ludzi szanujemy, czy innych, nawet członków rodziny. Członkowie rodziny zazwyczaj mają przekonanie, że mają między sobą tak zwane więzi rodzinne. Ale jak się spojrzy na zachowania, tak, słowa są piękne, tak, że tam mówimy, że tam no, my jesteśmy rodziną, kochamy się, ale jak się spojrzy na zachowania członków rodziny, to tak trochę, no, bardzo często te słowa są puste, bo patrzymy, że za nimi nic nie stoi. Nie? Że ludzie do siebie zwracają się niegrzecznie, w zachowaniach robią sobie na złość, więc po tych zachowaniach widzimy, że się nie szanują, że tam nie ma szacunku, nie ma uznania, nie ma akceptacji, jest wrogość. Więc jeżeli taka sytuacja występuje, to nie ma się co oszukiwać <clears throat> i stwierdzić, że po prostu nie ma więzi. Tak? Możemy taką sytuację mieć i z dziećmi, z własnymi rodzicami, z rodzeństwem, tak? I też oczywiście z ludźmi, którzy nie są z nami spokrewnieni biologicznie. Więc to, co ja widzę, to takich autentycznych więzi, tak? Prawdziwych więzi, no jest jak na lekarstwo. I dlaczego tak to jest? No słuchajcie, tu nie mówię, bo już może ktoś w tej filmie słucha i się zmartwi, ojeja, bo mu nagle <clears throat> pokazałem tą czarną prawdę o nim, czy sobie coś uświadomił, ale to nie chodzi o to, że ja nakręciłem ten filmik po to, żeby kogoś z Was obwiniać, czynić czynić oskarżonym. Takie nasze zachowanie, gdzie my przejawiamy brak szacunku, uznania, akceptacji, wynika z tego, że my nie dostaliśmy wcześniej od swoich opiekunów czy rodziców tego rodzaju zasobów, więc my nieświadomie będziemy powtarzać to, tak, w stosunku do innych. I dopóki tego nie zauważymy, nie damy sobie sami szacunku, uznania, akceptacji, miłości, tak, uważności, to nie będziemy w stanie dać tego innym, bo przecież, no, tak jak już się przypomina taki no, banalny przykład z tym Salomonem, no z pustego się nie naleje, tak? Jak się czegoś nie ma, to nie można komuś innemu tego dać. Nie? Chociażby się chciało, to jest to po prostu niemożliwe. Więc dlatego, słuchajcie, jest mimo tak zwanych więzów rodzinnych, w rodzinach się dzieje tak źle, jest tyle wrogości, tak, braku zrozumienia i tyle walki. Nie? To właśnie wynika z tego, że mimo że mamy rodzinę, to nie ma więzi. Nie? I drugim rodzajem połączenia jest relacja. Relacja. Według mnie te połączenie jest zbudowane, głównie referuje jest wynikiem komunikacji, zrozumienia drugiego człowieka, tak? Umiejętności słuchania go, tak? Że ja go słucham, słyszę, rozumiem, komunikuję się z nim i to jest, i wtedy mamy relację, tak? Zresztą się nawet mówi, że źródłem relacji jest komunikacja. I tutaj jak się przyjrzymy tym naszym relacjom znowu, nie? Mówimy, że o, ja mam relację z nim, tak? Czy nawiązałem relację. No to przyczyną, czy to jest rezultat właśnie komunikacji. Jeżeli ta komunikacja jest szczera, prawdziwa, tak? Jest efektywna, czujemy to, że mówimy do kogoś i ktoś nas odbiera, że nas słyszy, że rozumie, że <clears throat> nawet parafrazuje to, co do niego powiedzieliśmy, że aha, chyba cię zrozumiałem, czy albo pyta, tak, <clears throat> jest zainteresowany, potwierdza właśnie pytaniami, że jest zainteresowany, upewnia się, czy dobrze cię zrozumiał, no to my wtedy mamy właśnie tą satysfakcję, że ta komunikacja jest pełna, tak, że ten nasz komunikat wysłany jest odbierany w tym samym znaczeniu, tak? I wtedy mamy tą satysfakcję zrozumienia, bycia zrozumianym przez drugiego człowieka.
I z tym też jest nie za dobrze. Jeżeli jesteśmy wobec siebie uczciwi i spoglądamy to na nasze życie, to łatwo można, może łatwo, niełatwo. No, można zauważyć, jak się jest troszeczkę może bardziej dociekliwym, uważnym, no, że z tymi relacjami i z tą komunikacją też nie jest za dobrze. Większość ludzi, tak można powiedzieć, tylko do siebie krzyczy, ale nikt nie słyszy, nie? Mówią do siebie i nawet można to nazwać tak kolokwialnie, jest to taka rozmowa gęsi z prosiakiem, nie? I nam się wydaje, że my ze sobą rozmawiamy, ale to jest tylko takie wypowiadanie swoich komunikatów, takich monologów. Natomiast komunikacja jest to dialog właśnie, dialog, czyli też druga osoba w tym daje nam swoją informację zwrotną, że nas rozumie, pyta i wtedy jest ta łączność, tak? I chciałem też powiedzieć na bazie tych dwóch definicji, tak, które opisałem, że zbudowanie więzi czy relacji, ktoś może powiedzieć, o, że ja tak umiem, nie? No jest zależne nie tylko, że ktoś jeden potrafi. Jeżeli nasz interlocutor, czyli rozmówca, tak, tego nie potrafi, to my jesteśmy w stanie, co prawda, zbudować, załóżmy tą część swoją część mostu, tak, ale jeżeli on tego nie potrafi, to tego mostu nie ma, tak? Czyli ta relacja, no nie chcę już być taki negatywnie nastawiony, jest po prostu niepełna, tak? Czy więź. Jest jakby w jedną stronę, natomiast w drugiej strony nie ma odzewu. No ktoś by, zależy od rodzaju definicji, jaką się przyjmie, bo ktoś jak krytycznie na to spojrzy, tak do tego, że do tego są potrzebne obie strony, tak, jak do związku, nie? Był związek na przykład romantyczny dwóch osób, no to jest potrzeba zgoda, umiejętność dwóch osób. Więc tak to sobie wyobrażam, widzę, chciałem się z Wami podzielić. Być może komuś się to przyda, bo to jest zrozumienie, zobaczenie tego tematu jest no, takim może zimnym kubłem dla wielu i to nie jest radosne, kiedy się to zauważy, ale jest to taki starting point, taki punkt startowy, żeby ewentualnie się tematem zająć i to zmieniać, tak? Pracować nad tym, bo jest to ważny temat w naszym życiu, relacje z innymi ludźmi, tak? I to chyba byłoby na tyle, z czym chciałem się podzielić dzisiaj na ten temat. Jeszcze chwilę tak oglądam swój umysł, czy coś jeszcze do mnie spłynie.
Dobra, to kończę, żeby nie przedłużać. Może jeszcze będzie okazja, no na pewno będzie okazja, tylko w innej formie wrócić do tematu. Więc na tym kończę, żegnam się i do następnego razu.